Kolejny rój. To już trzeci w tym roku w tej okolicy, czyli blisko mojej pasieki w placu Bednarzy. Tym razem podejrzewam, że mój, bo zaglądałem do jednej rodziny, a tam zasklepione mateczniki, więc prawdopodobnie z tej rodziny uciekły. Wtedy dopiero spojrzałem na starą śliwkę, na której właśnie lubią się podwieszać roje. No, będzie trzeba go złapać zaraz. Zaś trochę robótki. Grażyna poszła po sekatory. Ja tu mam. Będę łapał nie do rojnicy, tylko prosto do... Bo nie jest zbyt wysoko. Prosto do gniazda. I wywiozę znowu na krzusówkę. No, Boże Ciało. <laughs> Lubią się roić pszczoły.